Okej. Mamy najdziwaczniejszy tegoroczny film moim zdaniem. W kinach można o nim pogadać. No Hard Feelings, czyli Bez urazy. To drugi film w reżyserii Gina Stupnickiego, który opowiada nam historię Maddie, granej przez Jennifer Lawrence, dziewczyny mieszkającej w Montauk, która nie radzi sobie z płaceniem tam podatków i robi co może, aby się utrzymać. Ponieważ tutaj muszę chyba wyjaśnić dla polskich widzów, samemu też oczywiście musiałem się dowiedzieć przy okazji filmu, to jest gdzieś tam na Long Island, generalnie Nowy Jork, sam cypelek, powiedzmy taki hell Nowego Jorku, gdzie mamy ewidentne w filmie zjawisko gentryfikacji, gen- gentrification, czy jak to tam jest po angielsku, czyli że coraz to bogatsi ludzie wykupują teren i ci, tych miejscowych po prostu przestaje być stać na mieszkanie tam, a jest to zajebisty teren, bo wiecie, bo ładny taki, taki ala Półwysep Helski mini. I wiadomo, tak, wiadomo. <laughs> Także nasza bohaterka za dnia jeździ Uberem, wieczorami jest kelnerką, ale nie radzi sobie z podatkami i pieniędzmi, więc zabierają jej samochód, więc ona kontaktuje się poprzez Craigslist z rodzicami naszego drugiego głównego bohatera, Percy'ego, granego przez Andrew Feldmana, który jest strasznie wycofanym, powiedzmy, dziewiętnastolatkiem i jego rodzice są gotowi zapłacić komukolwiek, dziewczynie, mniej więcej w jego wieku, żeby go, wiecie, wyciągnęła ze skorupy, tak? Nie wiem, czy to po polsku też tak mówimy, że take someone out of his shell, ale wiecie, o co chodzi, że, <laughs> że żeby go przeleciała w zasadzie. I to jest właśnie, tutaj wchodzimy, <laughs> tutaj wchodzimy w to, że jest to dziwaczny film. Ten reżyser, ukraińskiego pochodzenia notabene, jest, to jest jego drugi film, wcześniej był scenarzystą, trochę więcej napisał, ale jako reżyser robił wcześniej ten film Good Boys bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym, który mi się podobał. To było bardzo takie ciekawe coming of age o dzieciakach z podstawówki, które nic już o nim teraz nie pamiętam, poza tym, że wtedy jak robiłem recenzję, to mi się podobało, już parę lat minęło. Natomiast absolutnie mnie zaskoczył tym, co tutaj nam serwuje. Film jest tonalnie i scenariuszowo po prostu dziwny. Dziwny w tym sensie, że większa część humoru opiera się o cringe. Nie wiem, zresztą ja tak czułem, był tak suchy, tak dziwny humor. Czasami siedziałem w kinie z takim e? Ja sobie pół tego seansu siedziałem z takim what the fuck is going on? Po prostu takie, ni to się śmieje, ni to się tak cringe'uje, tak yy, nie? Nie, tak się zastanawiałem, czy ten humor nie działa, czy on po prostu ma tak działać, tak w takiej stronie takiego what the fuck. Film jest dziwny. Spodziewałem się komedii romantycznej, nie wiedziałem, o czym to jest. Tymczasem dostajemy coś, co, no nie wiem, odwołuje się do takiego trochę dla dorosłych kina, komedii seks, związanych z seksem i tak dalej, lat, nie wiem, dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, może nawet jakiś taki... Jest jakiś pierwiastek czegoś nie z tej epoki w tym filmie. Nie mam pojęcia, czy to się wam spodoba, jakbym miał tak ogólnie polecić. Recenzja ma średnie plus, raczej się podoba, więc każdy na własną odpowiedzialność musi sobie odpowiedzieć, czy chcecie oglądać, czy nie. Ale bez wątpienia dla mnie jest to film, który warto zobaczyć, chociażby dlatego, że jest on trochę inny. W świecie po prostu kopii na kopii na kopii, jeśli chodzi szczególnie o komedie romantyczne i, i pewien szablon i, i te same formuły i tak dalej.
Ten film rzeczywiście jest inny. Czy to działa? Nie wiem. Obejrzałem go, częściowo mi się podobało, ale naprawdę nie wiem. Było to tak dziwne doświadczenie dla mnie. Ponieważ Jennifer Lawrence, która jest po trzydziestce, tutaj trochę tak udaje młodszą, żeby mieć hajs na przetrwanie, w zasadzie to umawia się z tymi rodzicami dzieciaka, że oni dadzą jej samochód, a ona chce mieć samochód, żeby móc jeździć Uberem, żeby spłacić swój dom. <laughs> Jakby stara się go poderwać, tego zacofanego na zasadzie prawiczka dziewiętnastolatka, który nie pije alkoholu, nie imprezuje, nie ma znajomych, jest nerdem takim trochę. On, on jest jak jakiś zemsty frajerów czy coś takiego, taki wyjęty trochę nerdzik. I, i ona go podrywa w jakiś taki sposób strasznie, właśnie jak w sprawie slapstickowej komedii sprzed trzydziestu lat, gdzie ona się zachowuje tak super wyuzdanie i w zasadzie chce ciebie mieć, wiecie, i on taki przestraszony, ale z drugiej strony idzie na randkę, na randce im nie wychodzi, ale coś takie strasznie dziwaczna relacja oparta o bardzo fizykalną komedię. Są tutaj gagi, gdzie w pełni naga Jennifer Lawrence bierze udział w bójce, więc dziwne, dziwaczne rzeczy się dzieją w tym filmie i czasami one dla mnie działały, czasami nie, ale przez pół filmu zastanawiałem się, quo vadis, gdzie, dokąd zmierzasz w filmie, o co tu chodzi, szczególnie że za dziwnym, suchym, cringe'owym humorem, który, czas, który tak prawie mnie kupił, stoi dużo jakiegoś, jakiejś takiej głębi. Ja tak sobie myślałem, że wiecie, z jednej, mamy tego chłopaka, którego rodzice przez całe życie super bogaci, biali ludzie, wszystko za niego robili i tak dalej, nie? I on po prostu jest taki trochę, że nigdy nie miał okazji stać się sobą, nie? Z drugiej strony mamy ją, która ma, mamy ten problem gentryfikacji, mamy ten problem jej osobisty, że nie miała nigdy ojca, który ją zostawił i spłacił. Matka umarła, zostawiła jej dom, więc ona czuje za punkt honoru uratować ten dom, ale jest tak naprawdę nie do końca szczęśliwą dziewczyną po trzydziestce, która nie ma życia, tylko stara się przetrwać, nie? Gdzieś to, jak, jak tak na chwilę odrzucimy ten, ten, tę konwencję rom-comu, czy w ogóle komedii jakiejkolwiek dziwnej, to gdzieś tutaj mamy taki naprawdę ciekawy, no nie wiem, że <laughs> egzystencjonalny, prawda, dramat to może przesadzę, ale trochę się czułem, jakbym oglądał jakieś koreańskie kino dramatyczne o ludziach i ich problemach, ale wrzucone w konwencję komedii romantycznej, gdzie muszą być śmieszne gagi, bo wiecie, bo, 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 bo ona chce go poderwać, a on tam coś, a on nie wiedział, myślał, że ona chce go porwać, więc psiuknął jej gazem w oczy i ona zrobiła <laughs> tak, jest to tak dziwaczny film, tak nietuzinkowy, przynajmniej jeśli chodzi o swoją oryginalność, że, że polecam sprawdzić tylko dlatego chociażby. Natomiast e, straszne dziwadło. I o ile pierwsze tamte dwie trzecie filmu po prostu zastanawiałem się, what the fuck is, gdzie to, dokąd to zmierza. Jest strasznie dziwaczny w ogóle ten aspekt, że ona jest od niego tam ponad dychę starsza i, i mają zero chemii na ekranie. Mają zero, znaczy zero chemii. No on jest pierdołowatym nerdem dziewiętnastolatkiem, a ona trzydziestodwulatką, która wiecie, która jakby no, no po prostu coś tu nie działa pokoleniowo. I to nie jest jeden z tych romansów w kinie, czy tak jak na świecie, że po prostu starsza osoba z młodszą, że jest różnica wieku. Nie, oni ewidentnie do siebie nie pasują. No on na zasadzie jeszcze w życiu alkoholu nie pił, a ona Wiecie, jest tą dekadę starsza o te wszystkie doświadczenia i, i tak dalej, nie? Więc to jakby jest to... I to było strasznie takie cringe'owo, takie wręcz wchodzące w taką, wiecie, w takie mo- moralne rozkminy, czy to jest w ogóle... Poza tym tak naprawdę ona się tu prostytuuje i ten film też tak nad tym przechodzi, wiecie, nie? Ja nie oceniam, powiedzmy, ale jest dużo takich elementów tego filmu, gdzie po prostu siedziałem z takim... Czy, czy, tak, czy to jest okej w ogóle? Czy, I fakt, że ona chce go tak, jak, tak jakby, wiecie, jest wykupiona po to, żeby się z nim przespać, ale tak jakby trochę go oszukuje, taki grooming, że starsza osoba i ten... Jest tyle elementów w tym filmie tak dziwnych, naprawdę fascynujący film, fascynujący, ale oglądając głównie byłem, eee? To jest taki film, pod ty- film, który można wyrazić miną what? <laughs> No i jak już dochodzi do trzeciego aktu, trzeci akt mi się nie podobał. Muszę wam powiedzieć, że bezspoilerowo, że rozwiązania wątków, myślę sobie, czy po ocenie, po ocenie wejdę w spoilery, bo chciałbym ze dwa, dwa teksty rzucić i jestem ciekaw tych z was, co oglądali, co wy o tym sądziliście. Więc, no ale to po ocenie. Bez oceny jeszcze powiem tylko, że e, aktorzy mi się podobali. Jennifer Lawrence w tym filmie to jest taki film, w którym naprawdę ona daje z siebie wszystko. I daje się poniżyć i jest cała naga, i, ale nie, że cała naga, w sensie, że na zasadzie tanio pokazała cycki. Nie, ona tutaj odgrywa, to wszystko ma sens wewnątrz filmu i naprawdę świetnie ucieleśnia osobę, taką właśnie z tych tej lower class, z tej takiej zwykłej, która na co dzień ma ciężko w życiu. Dwa etaty zapierdziela i nie daje se w kaszę dmuchać i jak trzeba, to będzie broniła swojego. Wszystko tutaj oddaje perfekcyjnie, przy tym będąc ładną dziewczyną. Żeby nie było, że taki lower class to musi być tylko jakiś, wiecie, na zasadzie taki facet, wiecie, owłosiony, brzydki i on po prostu jest lower class, bo jest robolem. Nie, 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 on jest ładna dziewczyna, która po prostu w tym miejscu ma ciężko w życiu, musi sama wszystko zapracować, w przeciwieństwie, a contrario do tych bogatych, prawda, osiedlających się naokoło niej białych ludzi, którzy po prostu mają o tak, no nie, no i po prostu sobie znaleźli fajną działeczkę w Nowym Jorku, taką na zasadzie mamy, wiecie, tuż nad morzem, no nie? Gdzie jest pięknie i drogo, ale ich na to stać. Także tutaj bardzo, bardzo, bardzo mi się Jennifer Lawrence tu podobała, szczególnie, że w tamtych różnych tam X-Menach, innych rolach często zbiera hejt. Uważam, że tym filmem udowadnia, że naprawdę jest dobra. Jak, jak chce, to jest dobra. Ten chłopak znowuż też uważam, że nawet nieźle grał tego takiego nerda dziewiętnastoletniego, ale to było tak, to było tak dziwnie napisane, że ja przez pół filmu się zastanawiałem, o co tu chodzi, co on w ogóle ma grać. Strasznie, ten film jest, jakby każda postać była z innego filmu. Tak jakby on był z jakiejś zemsty frajerów, ona z jakiegoś, nie wiem, z, jakiego, z czegoś zupełnie innego, jakiegoś takiego seks, komedii dla dorosłych, coś. Gdzie, gdzieś tu po prostu wszystko się miksuje w dziwaczny sposób. No jedno jest pewne, nie wszystkie gagi dla mnie działały. Jest taki gag, jak ona wchodzi na rolkach po schodach i gag jest polega na tym, że oni mówią, nie, nie, ty wejdź do nas, ona na tych rolkach tam się wspina, ale no tak wchodzi w taki sposób, że widać, że specjalnie to robi, że taką komedię na zasadzie jak jakiś taki Jaś Fasola style, no nie? I mówię, no nagle jest taki Jaś Fasola komedia slapstickowa w tym filmie. Ja nie wiem, że to nie działa, ale miałem dużo takich momentów, że w filmie czym chcesz być? Takie what? Także dostanie ode mnie bez urazy naciągane sześć. Takie gdzieś pięć sześć myślałem sobie oglądając.
Po filmie sprawdziłem, że no średnia ma koło sześciu właśnie, od publiczności nawet wyżej, więc, więc jak macie ochotę coś trochę nietypowego, ale niby komedia taka dziwna, sprawdźcie, czemu nie. Jestem bardzo ciekaw opinii. Co do spoilerów, teraz powiem full spoilery, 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 bo jestem po prostu ciekaw. Mi się nie podobało w końcówce, jest ten wątek tego jej mieszkania i właśnie gdzieś za tą całą durną komedią jest wątek jej osobisty, że ona jest w tym domu i nawet znajomi jej mówią, że i co całe życie będziesz tylko próbowała tu przetrwać, po co ty w ogóle tu jesteś, na zasadzie yy, przez tego ojca, który ją zostawił i tak dalej. Generalnie chcą jej powiedzieć, zacznij żyć, nie, nie ratuj tego, co jest nieuratowalne, nie? Eh, nie, nie do uratowania. I ona nie tylko, że sprzedaje dom, co jest spoko, dochodzi do wniosku, że przeprowadzam się do Kalifornii, ale tak sobie myślałem, czyli wiecie, East Coast, West Coast, przez całe Stany będzie jechała, ale tak naprawdę po co do Kalifornii, nie? Tak, nic w trakcie filmu więcej o niej się nie dowiedzieliśmy, poza tym, że poza tymi rzeczami, które już powiedziałem w bezspoilerowej recenzji. I tutaj trochę szkoda, że nie było jakiegoś typowego, znaczy nie, nie wiem czy typowego, ale że ma jakieś marzenie, że coś, albo że właśnie, albo może, że się wyprowadziła niedaleko tego miejsca, ale tak, żeby ją było stać. Nie wiem, nagle ona jedzie do Kalifornii, takie okej, okej. Okay. Tam, tam będzie barmanką, no bo nie wiem, nie ma żadnych tam, to nie tak, że ona nagle idzie na studia, albo nagle ma, nie wiem, zawsze chciała rozpocząć jakiś biznes. Nie, ona po prostu jedzie do Kalifornii. Nie podobało mi się tylko to, że tak, jest dwójka drugoplanowych bohaterów, jej kumpli, którzy się spodziewają dziecka i bardzo by chcieli, ale nie stać ich na mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. I ona sprzedaje swoje mieszkanie im, robiąc niespodziankę tej dziewczynie zresztą, e, dużo taniej niż mogłaby. Ja mówię, tylko dlatego, żeby oni mogli właśnie tam zostać. Ja mówię, nie no, po co? Zresztą ona reaguje, ta, ta dostała mieszkanie za pół darmo, a jest taka na zasadzie, o fajnie. <laughs> I tak ta scena w ogóle tak, ta końcówka jest tak, ten film jest tak dziwny, to jest kolejny film, mówiłem o Wesie Andersonie i Asteroid City, to jest zupełnie inny rodzaj kosmity, Gene Stupnitsky, ale też jest jakimś kosmitą, bo ona tak zareagowała, tak, a, okej. <laughs> Okay. Ale nie wiem, Jennifer Lawrence sprzedająca, znaczy ta, jak ona jest, Maddie, Maddie mi się kojarzy z Euforią, Maddie sprzedająca to mieszkanie, okej. Ale czemu miałaby na zasadzie zamiast zarobić dwa miliony, to zarobić, nie wiem, milion dwieście i sprzedać to im? Jakby nie, nie, hipotetyczne kwoty rzucam, nie mam pojęcia. Nie rozumiem, powinna była sprzedać za pełną wartość i po prostu sobie lepiej, lepiej gdzieś indziej żyć, a nie, że zrobiła prezent znajomym na kilkaset tysięcy. To w ogóle nie ma sensu w filmie, nie? Ci znajomi za to są tacy, o fajnie. <laughs> Nie, nie rozumiałem tego w ogóle. Jakiś taki nagle altruizm z dupy, no nie? Druga sprawa, e, rodzina tego, gdzie tam w ogóle Matthew Broderick gra ojca tego takiego nadopiekuńczego, e, dają jej tej sam, ten samochód, ale samochód zostaje zniszczony przez dzieciaka, ponieważ dzieciak, jak się, oczywiście to jest też taki, nagle przy tej całej dziwności wchodzi wątek taki jakże kliszowy, co by nie mówić. W sumie jedyny taki kliszowy element, ten kręgosłup tego filmu, gdzie on się w pewnym momencie dowiaduje, że to był spisek jej rodziców. Jest takie klasyczne, czyli to wszystko było na niby, a ona mówi, no nie, bo wiesz, bo potrzebowałam, ale ten, ale w sumie to cię polubiłam, nie? Tak, widzieliśmy to milion razy, wszystkie te komedie typu jak stracić chłopaka w ileś dni i tym podobne jakieś tam, nie? Że jest moment ujawnienia i się rozchodzą, a potem w jakiejś formie się schodzą. Ale nie podobało mi się to, że ci rodzice jej tak w ogóle nie pomogli, tylko tak, tak jak jej obiecali ten samochód, to jej dali, a że samochód został przez ich syna skasowany, to dali jej skasowany samochód. Myślałem, że powiedzą coś w stylu, dobra, to my ci zapłacimy ten podatek.
Pomogłaś naszemu synowi, on będzie do-, dobrze, my jesteśmy bogaci. No mogłoby coś takiego być, no nie? Albo że ona tak, przez cały film jest to ta gentryfikacja i, on, i jakby film portretuje tych bogatych ludzi jako takich, no dupków po prostu, no nie? Którym wszystko wolno i tak dalej. To mogłoby być na koniec, że ta para jednak ma taki moment takiego, okej, wiem, że patrzysz na nas wszystkich jak na dupków, ale no nie jesteśmy aż takimi dupkami. Normalnie się dorobiłem. To, to ty rzeczywiście masz ciężko, a pomogłaś nam, tak synowi, na tym nam zależało, bo go kochamy, jesteśmy nadopiekuńczy, spłacimy ci ten podatek w zamian i, da, i ten samochód rozbity też masz. Na zasadzie mogli, mogli coś takiego zrobić, taki troszeczkę, tu byłby trochę taki altruizm mający sens, a nie, że to ona daruje swoim dzieciakom. A nie zrobili tego ci rodzice w ogóle w dupie. Ten dzieciak zresztą też jest, ta relacja z tym dzieciakiem, że oni na koniec się lubią, więc zero chemii mieli. Ja rozumiem, że mogli, że, że film poszedł w stronę jakiegoś takiego, że mogli zbić pionę i się lubić jakoś tam, że on też częściowo pomógł jej się uwolnić ze swoich problemów. Okej, to było nawet fajne, to było nawet świeże, że ta, te dwie osoby tak, że jakaś relacja się wywiązała, ale to ta końcówka była, to jak to pokazali w końcóweczce, było dla mnie dziwne. Po prostu, po prostu dziwne. I taki wiele, to cała ta końcówka była taka, ee, no nie wiem, ale film absolutnie dziwaczny z Jennifer Lawrence próbującą na siłę uwieść dziewiętnastolatka, który jest taką pierdołą, a, a ten, a tamten, jakieś dziwaczne gagi, jakieś przy tym dużo takiej seksualności, gdzie on po prostu wygląda jak dzieciak. Strasznie dziwne to było. Ja czułem bardzo duży cringe, bo czułem i to, co ona robi, i to, co on robi, szczególnie w tych pierwszych spotkaniach, to było tak cringe'owe dla mnie z obydwu per- perspektyw, bo ja jestem bardziej w jej wieku, ale byłem kiedyś młodszym, niedoświadczonym chłopakiem i wiem, co on by se myślał, no nie? Więc jakby <laughs> strasznie dziwne z dwóch perspektyw. Także no tutaj ten taki sucho humorowy, cringe'owy yy, styl pokazywania tych scen i tego, nie wiem, może tak miało działać, po prostu zadziałało na mnie, aczkolwiek strasznie dziwne to było dla mnie. Czekam na waszą opinię, czekam na opinię ludzi, którzy oglądali, co wy o tym wszystkim sądzicie, bo na razie tylko zerknąłem w neta tak z góry, tak ogólnie zerknąłem na jakąś tam średnią, wiecie, na Rotten Tomatoes i recenzję i, i zaraz też sobie kilka przeczytam, bo jestem ciekaw, co inni ludzie o tym myślą, bo ja jak oglądałem ten film, tak jak powiedziałem we wstępie, tak zakończę, <laughs> pełne koło, najdziwniejszy film, jaki widziałem w tym roku. Znaczy w sensie, bo wiecie, Wes Anderson to ja wiem, że on jest kosmitą, a tutaj się nie spodziewałem, bardziej, bardziej o to mi chodzi, najbardziej mnie zaskoczył w tą stronę, ale ogólnie był dla mnie średni, także nie wiem, no. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.